Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj troszkę o zmianach na kanale. E, otóż po pierwsze proponuję Wam to, żebyście zadawali tutaj pytania pod tym filmem, dlatego że proponuję Q and A, jeśli o to chodzi, dlatego że już minął rok od tego czasu, kiedy pierwsze Q and A było. Zadawajcie pytania jak najbardziej. A także, moi drodzy, też nie będzie chociażby fragmentów związanych z kuchnią. Już to wykreślę. Zastanawiam się nad tym od dłuższego czasu, żeby to wykreślić. Czy nie będzie na przykład, nie wiem, yerba mate jakaś tam, powiedzmy, nie wiem, Pipo de Naranja kuchnia, czy jakaś inna yerba, albo jakaś herbata ulung, prawda, a kuchnia. Tego nie będzie. Będą inne tematy, będzie więcej shortsów na pewno. Moi drodzy, na kanale. No i też będzie mniej onomatopej, prawda, nie będzie tego pierwszego boom na początku, że tak powiem, tego boom. Tego nie będzie. Będzie bardziej to wyważone, bardziej spokojne, myślę, przede wszystkim. I, że tak powiem, też będą śmieszne tematy na pewno jakieś tam wejdą, jakieś zwierzaczki inne, tego typu stworki, żeby urozmaicić, ale to będzie rzadko. Częściej natomiast będą takie poważniejsze tematy. Także dziękuję bardzo. Szczęść Boże, trzymajcie się.